Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj taki luźny vlogasek, ale mam nadzieję, że po tytule zobaczycie, że coś ciekawego mam dla Was. W przerwie między projektami, bo muszę skończyć najpierw tutaj to Suzuki RGV od Tamiyi, motocykl wyścigowy. Na pewno wrzucę jakiś filmik delikatny, jak ten motocykl wygląda, ale powiem Wam, że sprawia trochę problemów. Nie wiem właśnie, czy to wiek po prostu tego modelu. Mam duży problem z kalkami i trochę mi to idzie jak po grudzie. Niestety kalki bardzo mocno pękają i nie wiem, czym to jest spowodowane. Spróbuję wrzucać to do ciepłej wody, chociaż się boję, bo bardzo mocno pękają. Jeśli tylko próbujecie je poprawiać, to tutaj robią się takie pęknięcia i nie bardzo wiem potem, jak to posklejać do kupy. A model na tą chwilę prezentuje się tak bardzo, bardzo, bardzo dużo detali. Powiem Wam, że tutaj tych detali jest naprawdę sporo, jeśli chodzi o silnik, jeśli chodzi o takie malowania. Bardzo dużo kolorów i bardzo dużo elementów trzeba tutaj przyszykować, pomalować, więc troszeczkę mi schodzi. Nie spodziewałem się, że aż tyle. Ale model ogólnie bardzo fajny i ciekawy, bo to jest motocykl dwusuwowy i tutaj właśnie mi się udało go wyrwać za 5 dyszek z OLX-a. Miał tylko koła pomalowane na jakiś tam kremowy kolor. Także fajnie wygląda. No jest niestety, mówię, problem z kalkami, więc troszeczkę dłużej mi schodzi niż normalnie. A w kolejce właśnie czeka Camaro z 69 SSK, na który pewnie część z Was czeka. Coś naprawdę niezwykłego wpadło mi na OLX-ie za kwotę tam 120 zł. Nigdy nie miałem do czynienia z tą firmą, dlatego sam jestem ciekawy, co tam w środku. Jest to Moebius Models. Jakaś zagraniczna prawdopodobnie gdzieś tam firma chyba z, nie wiem, ze Stanów Zjednoczonych czy skądś. I mamy tutaj Batmobila. Batmobila, który tam wystąpił w Batman vs Superman w tej części. Bardzo mi się spodobał ten pojazd i dlatego stwierdziłem, że muszę go zrobić, tym bardziej właśnie w takich fajnych, ciemnych barwach. Zajrzymy do środka, zobaczymy, co jest. Coś chciałbym wrzucić, bo mam trochę pracy z tym Suzuki, więc Pokażę Wam, co tu w środku jest. Sam jestem ciekawy, robię pierwsze takie otwarcie. Gdzieś już na pewno zaglądałem sobie do YouTube'a, patrzyłem, jak to wygląda, ale nie miałem jakichś jakościowych filmów, żeby zobaczyć tych wszystkich detali. Zobaczcie, tu mamy tył kartonu. Tak się ten model prezentuje. Skala 1 do 25, czyli tak powinno być mniej więcej wielkości tych samochodów, które sklejamy. Bardzo ładne pudełko, grube, ale oni mają w Stanach właśnie taki myk, nie takie płaskie jak u nas, tylko właśnie takie kwadraciaki. Dobra, na początku dostajemy taką oto instrukcję. Instrukcja jest kolorowa, na fajnym papierze, takim dosyć grubym. Nie ma jakoś dużo, dużo rozdziałów, więc sama budowa powinna gładko pójść. I tu mamy zaprezentowany model. Wiem, że na rynku są do tego modelu dostępne blaszki fototrawione i zobaczymy, czy jeśli fundusze pozwolą, to zamówię sobie i dzięki niemu ta kabinka będzie mogła być otwierana. Ale dobra, co do projektu, to tu mamy oponki przednie, dosyć duże, gumowe. Fajnie wyglądają i tylne powinny być większe. No, jest znaczna różnica. Solidne też gumowe. Fajnie, ciekawie to wygląda. Tu mamy szybkę. Nie chciałbym tak wyciągać, żeby to poniszczyć, ale jestem ciekawy, jak tutaj się to prezentuje. No nie jest. No tutaj mamy coś, jakąś lekkie ryśnięcie, ale i tak ta szybka musi być czarna, więc tutaj i tak będziemy ją przyciemniać, to nie robi nam żadnej różnicy. Ściągnijmy sobie wszystkie ramki. No, powiem Wam, że dosyć sporo tego jest. Cztery takie paczuszki, dosyć solidne. Zacznijmy od dołu. Wydaje mi się, że to całkiem duży model będzie. Bardziej w takiej skali.
No, powiem Wam, że przykładając rękę to dosyć spory. Co do jakości plastiku, no to nie oczekiwałbym tutaj cudów. Tych detali trochę jest, ale nie są jakieś tutaj wyjątkowe. Przynajmniej na razie. Tutaj mamy górę. Taki plasticzek wydaje mi się, że będzie z tych twardszych. Tak. Patrzcie, mam ostry nożyk, nowiutki i ciężko to przeciąć. Więc plastik dosyć twardy. Mam nadzieję, że ze składalnością nie będzie problemów. Widziałem, jakiś pan właśnie to całą serię, chyba był fanem Batmana, bo całą serię wyprzedawał właśnie tych Batmobilków. Miał tego sporo, bo miał chyba wystawione pierwotnie 3. Potem jeszcze jednego dodawał, ale ten wydawał mi się taki najładniejszy, najciekawszy. No, patrzcie, dosyć, dosyć dużo takich nadlewek. No jakoś to nie porywa, nie powala na nogi. Ale nie wyrokujmy. Może akurat przyjemnie będzie się składało. I tutaj mamy tą górę. Właśnie ta góra jest w jednym kawałku, a z tymi blaszkami to tutaj po nacięciu tego wszystkiego cała ta kabina się otwiera. Już sobie oglądałem właśnie. Można gdzieś to ściągnąć. Zobaczymy, jak fundusze pozwolą, to może ten pakiecik dokupię. Aczkolwiek chyba serii jakiejś takiej z budowy nie będę tego robił, bo wolałbym się skupić bardziej na budowaniu niż na tutaj nagrywaniu. Ale efekty pracy na pewno gdzieś tutaj na kanale wrzucimy. Tu mamy jakąś część wyłamaną, ale to nic nie szkodzi. Na wlewce się wyłamało tutaj też. No, zwykły szary plastik, nie ma tutaj. Tu jest dosyć cienki. Zobaczcie, widać tutaj formy. Jest bardzo przezroczysty. Trzeba będzie dobrze zapodkładować, żeby to nie było widać.
No, tu mamy kolejny jakiś silnik z tyłu. Dużo skrzydeł, dużo jakichś tutaj takich pałąków, nie pałąków. No mówię, na pewno ciekawie będzie się budowało. No zupełnie coś innego niż taka mała odskocznia od tych pojazdów cywilnych, od motocykli. Mam nadzieję, że sprawi dużo cierpliwości. Sprawi dużo radości, cierpliwości, przepraszam. O, tutaj mamy felgi. Tu mamy chyba jakąś wieżyczkę. Są nadkola do kół. I ostatnia ramka, czyli praktycznie mamy 2, 4, 6, 8 takich ramek z częściami. Więc jest to sklejać i mam nadzieję, że będzie co malować. Aczkolwiek wszystko chyba w jeden kolor będzie szło, no oprócz tam kabiny wewnątrz. No tutaj mamy deskę. No ta deska tutaj tu nie zachwyca. Ale mówię, z blaszkami może będzie to jakoś ciekawie wyglądało. Dobra. I z takich ciekawostek, moi drodzy, tyle. Czekajcie cierpliwie na kolejne odcineczki. Mam nadzieję, że już niedługo ruszymy z budową tego Camaro pomarańczowego. Tyle ode mnie. Do zobaczyska. Hej.